Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek, gdzie będziemy budować szkołę w Minecraft.
One Z thirteen, one Z thirteen,
Dobra, i na razie pozbędziemy się wszystkich pochodni. Ten, jak one się nazywały? E, latarni, o, latarni. E, dobra, idziemy se tu, tu niszczymy. Tu, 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 bo mam już nowe oświetlenie, pochodnie. I zaraz wam pokażę, że już zrobiłem trzy sale, z czego się bardzo cieszę. Powiem wam, na razie ta szkoła jest taka creepy trochę, powiem wam.
M L E
Dlatego, że tutaj no, zbytnio nie ma nowych rzeczy, a już się cieszyłem, że mod zabijający wszystko na hita, ale to dopiero w następnym update'cie.
R C eleven, sixty, eleven, sixty-four, sixty-four, sixty-four lamp, sixty-four, sixty-four lamp, sixty, with a scratch, one Z thirteen, D F three,
I myślę, że jeszcze wyczekam ten update, ja cię kręcę. Twórcy Minecraft, pośpieszcie się z tym update'em nowym. Dobra, niszczymy se tu. A wy nie zapominajcie, że też będą odcinki z Zeldy. I nie tylko z Zeldy, ale też z Minecrafta. I słuchajcie, niedługo wbija już moja piosenka. I dziękuję wam bardzo za tak dużą ilość subskrybentów, aż dwadzieścia dwa, co powiem, wow, w szoku.
Pakami,
Co się, się stało z wami? Nie wiem, czy wy tam zbytnio nie namawiacie swoich kolegów, ale ja nie wiem. Okej. Pytacie się, ile mi to zajęło? Otóż godzina piętnaście.
sixty-four S T Z, L Nether, one hundred, with a scratch, one Z thirteen, S T G G U.
Godzina piętnaście mi zajęło robić taką szkołę. Mało powiedziane, bo jeszcze robiłem wieżowiec dla mojej siostry, który pokażę. O właśnie, i powiększyłem Maciejowice. I tylko teraz rozkopać cały teren przy Maciejowicach, aż tak. Aha, tak, tak, tak. O, a tu dach szkoły, tutaj wieżowiec mojej siostry, tutaj dom mojej siostry, tutaj mój dom, który, e, wiem, trochę się nie zmieścił na mapie. Tutaj jest rezerwacja budynków takich jak ta szkoła. Okej, dobra, wchodzimy sobie i niszczymy wszystkie możliwe latarnie. Bo te latarnie dają w sumie takie słabe oświetlenie, ale pochodnie już dają lepsze oświetlenia niż te głupie, dziwne latarnie. Nawet nie wiem, po co ja je tu stawiałem. Tak się namęczyłem, by te latarnie stawiać, a teraz mam z tego coś, czego nie chciałem mieć. Co mnie troszkę wkurza.
I niefajne to też jest, że muszę niestety niszczyć to wszystko i stawiać takie coś.
Pakani.
No zobaczcie, no od razu lepiej. Światło w sali od polskiego, nie? E, tak, sala od polskiego, szatnia i takie tam dalej. Polski, idziemy do chemii. Tu też musimy zniszczyć to wszystko. Dobra, trochę w tym odcinku sobie poniszczymy latarni. To był mój wielgachny błąd z tymi latarniami. Czemu ja je tu stawiałem? Tego nie wiem. Pytajcie się Zbyszka, który pracuje w rezerwacji budynków. Jeszcze go nie stawiłem, ale już niedługo będę stawiał Zbycha. Dobra.
Nether.
Wiem, czemu nazywam villagera Zbychem.
One. Six.
Otóż tak bardzo lubię nazywać villagerów, których torturuję pracą, bo ja mam już zbyt dużo pracy na głowie w Minecrafcie.
Sixty. Sixty. One hundred four. With the crash. One Z thirteen.
Będę miał e, sąd, bank, policja, szkoła, szkoła średnia, przedszkole i rezerwacja budynków, e, budowlaniec. I to wszystkie moje prace w Minecrafcie na Maciejowicach.
Pakani.
Więc mega ciężko. I tak, chemia nawet nieźle. I Anglik! No, jakie dziecko by nie żyło bez angielskiego? W sumie ja nienawidzę angielskiego, ale dobra. Angielski to najgorsza edukacja, która mogła istnieć. Czemu taki język w ogóle stworzono? Ja tego nie rozumiem. To jest chyba dla jakichś... Język angielski, co mi tam? Anglik już lepsza matma. Matma to w ogóle pobija rekord świata. Kto stworzył matmę, temu bardzo dziękuję, bo tym... E, nigdy tego nie powiedziałam swoim rodzicom, ale zawsze na angielskim mnie robię... E, zapisuję tam trochę, ale nudzi mi się ten angielski. Ja, ja ogólnie nienawidzę angielskiego. Jakby ktoś stworzył o mnie quiz. O, i widzowie, czy ktoś z was wie, gdzie ja mieszkam? Bo to jest trochę creepy. Ktoś mi dzisiaj wysłał wiadomość, e, która miała żółty księżyc i tło było fioletowe i mówił, że śledził mnie przez dwa dni i sądzę, że to wy, widzowie, bo kto by inny mnie oglądał? No, może moi koledzy, nie wiem.
Mega ciężka sprawa. Lecz nie osądzam was, lecz możliwe.
Fourteen, six, Math, Stati, five, T, five, four, six, T, Nether, M L, one hundred, Nether, with the ratchet, one Z thirteen,
Nie mówię, że o, to na bank mój widz, tylko że podejrzewam, że ktoś z was coś skrywa na filmikach i mnie po prostu obserwuje. A to by było trochę dziwne w F, a przecież Y, I, gdzie jest F, F, I,
with the ratchet, one Z thirteen,
E, F I T i W F to dwie kolejne moje ulubione lekcje.
Fiasco, E, S P Z D B,
Bez nich to ja nie wiem, co ja bym zrobił. Bez nich to ja nawet
Pakani,
sportu bym nie uprawiał.
S P Z D B,
A tak to mam jakoś uprawiać sport, chociaż mogę. Okej, dobra, tutaj, tutaj. Maciejowice na etapie końcowym będą wyglądały tak ładnie. Wiadomo, sala od W F-u musi być mega duża. Bo jak pomieścimy całą grupę dzieciaczków w takiej oto szkole. Będzie jeszcze tam matma i tam będzie geografia, przyroda i takie tam dalej inne przedmioty. Ale zajmujemy się W F-em, nie? Dobra. To jakbyśmy bramki zrobili te?
P R D B
Kurde, to jest pytanie. Okej, to tu musimy jeszcze.
S P Z D B,
Hop, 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 hop. Ulala, coś mi się tu stało, dobra. Wiecie co, nawet fajnie się tak pracuje, robiąc szkołę. Myślę, że chociaż moja siostra się zadowoli, że wreszcie nauczy się grać w Minecraft. Mhm. I będzie mogła ze mną nagrywać nawet filmiki i będziecie ją już słyszeć w stu procentach. A czy ja to zrobię? Tego to ja nie wiem, dobra.
Mix, P R D B
Okej. Przydałaby mi się potka, bo chcę sobie wypić, ale nie, ja teraz sobie postanowiłem, że bez tej potki, nie?
D, P, J, S P Z D B,
Okej. Jakby tu to zrobić? Nie, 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 nie. To trzeba na jeden. Teraz potrzebujemy pajęczynę.
K, N, M, Boko.
Mm, albo po prostu dobrze robię.
Patch in with the Ratch one Z thirteen P R D boy
Tak. Hop.
D S P Z D B
I tu też. Tu też. Ja nawet nie wiem, co ja już buduję. Takie mam tutaj wyobraźnię. Dobra. Och, kurde, wszystko źle. To trzeba trafić w cel. Ja nawet nie wiem, jak bramek się robi do strzelania. Ja cię kręcę. To może być już problem. Okej. O nie, jedna godzina mi została, no nie. Nie! Dobra, robimy tak szybko. Szybko. Okej, dobra. Mamy. I... Ech, faktycznie pajęczyna by się tu przydała.
Jocko Pan P R D boy
Dobra, pajęczyna. Eee. Dobra, w ogóle to niszczę. Próbuję na wszystkie sposoby, ale nic.
No sixty-four D B D R Z W A one hundred forty sixty-four Jack Ram Y R O O D U Dekrani Garnet one hundred fifty D P M S P A
Ja muszę tą szkołę zrobić jeden do jeden. Bo ja nigdy nie skończę tego robić. Ja nie wiem nawet, kiedy z wami tą szkołę skończę. No w sumie sam muszę ją skończyć, ale...
S P O R D
Jak jakiś widz by chciał się dołączyć i mi pomóc z Maciejowicami, to ja nawet nie wiem, czy będę pokazywał I P, ale spróbuję się jakoś dogadać z jakimś widzem, by mi pomógł, ale nie obiecuję.
John Ma Patch in Nanki six sixty eleven eighty one hundred Mixture with Zopper sixty with the Ratch one Z thirteen Nether sixty-four with the Ratch one Z thirteen
Gdzie te T N T? Wyparowało, dobra, chociaż moja siostra nie będzie nic podpalać.
Patch in
Hmm. Dobra, przydało, dobra. Teraz już ta bramka będzie wyglądać jeden do jeden.
Patch in P R D boy Mix Patch in
E, może tak. Mamy to! Bramka! Wiem, nie jeden do jeden, ale jakaś to bramka zawsze jest.
Pakani
Hop, hop, hop. Oświetlamy teren. Hop. No i ja lubię zawsze oświetlone tereny.
Fiasco Pak S P Z D B
Tylko nie zbyt mocno.
Hmm. Mm, dobra, mamy to. Dachu już nie będę robił, niech dach taki pozostanie.
Pakani.
Może gdy nie będę nagrywał, to jeszcze ulepszę ten dach, ale na razie mamy wszystko ładnie zrobione.
Jocos Pan. Pakani.
Dobra. Tutaj, hopa. Więc też robimy siateczkę.
Mix. P R D B O E.
Ech.
S P Z. Passion.
Pajęczyna. I teraz zaraz wam coś pokażę.
Nether.
Bierzemy blok szlamu.
Glass. Nether. Hat.
Tylko wywalę tą książeczkę bezpotrzebną.
S. R. Block. Donic. Pulpit.
E, gdzie jest blok szlamu?
R.
Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie są rzeczy różne.
Hat. L.
Dobra.
Nine. Block.
Mamy to blok szlamu i dobra.
Six. A T two. A T two Z one. Jocko.
Wiadomo, to będzie nasza piłka.
Six P. A. Nether. A T two Z one. With the crash. one Z thirteen. Block S Z L A M U.
I... Chyja! Ui, jestem na game modzie, więc mi się nie uda. Dobra. I... Chłoja! Jupi! Udało się strzelić brameczkę! Haha! Mamy to! <laughs> Haha! Widzicie, jakie mądre? Fajnie, że znów nagrywam Minecraft, a nie to Zelda.
Six P. Block S Z. Nether. A T two Z one hundred. With the crash.
W sumie nudziła mi się Zelda, już tak powiem.
one Z thirteen.
Wow, dobra. Tu będzie sala matmy i tu już pozostały tam... To jeszcze dorobimy. Ale sala matmy może być nawet mała, dlatego że no wiadomo, kto by robił salę matmy i tak dużo, że...
S P Z D blue.
Dobra. Będą tu też, wiadomo, ławki dla sfaulowanych.
Mixture. P R D B O E.
To zniszczyć musimy i stawić
Pakani.
tutaj, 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 tutaj. No dobra. Musicie przyznać, ładnie wygląda. Ej, czekajcie. Niemożliwe. Hmm? What? What? Aha. Twórcy Minecrafta muszą to naprawić.
Nether. S Z six. Jock.
Bo to, co ja zauważyłem, to jest normalnie przesada.
Jocos Pan. Block. With the crash. one Z thirteen.
Dobra.
Shady Z D blue.
Ławka, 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 ławka.
P D B O Tablichka.
Tabliczka
With the crash.
dla sfaulowanych.
one Z thirteen.
With the scratch.
E, dobra.
one six block sixty-four desk sixty eighty-one with the scratch one Z thirteen block S Z L A N U
Tutaj jeszcze jakaś piłeczka by się przydała. Op. Ha! Mamy to! Jeden do jeden! <laughs>
six Nether S block block six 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 one hundred block Troy ninety one six sixty block ninety block ninety Z with the scratch one Z thirteen
Jak ja się cieszę, że znów nagrywa Minecrafta. Okej, dobra. Tutaj. Tutaj. Okej. Michał, cicho. Cicho. Przepraszam, że krzyczę na mojego brata, ale on po prostu jest zbyt głośno, tak. Chyba też macie brata, który gada z mamą podczas czegoś ważnego. Myślę, że jacyś rodzice, gdy będą oglądać to, co dzieci oglądają, czyli mnie, no to się takie, takie to będzie słodkie. Okej, okej. Jeszcze raz was przepraszam z mojego brata, po prostu jest rozgadany, tak?
Pakani
Nikt tego nie naprawi.
S K Z D B
No w sumie lanie po dupsku to już tak, ale to zostawmy już za sobą.
D B O D R Z W N
Mhm. Zapomniałem wiadomo co dać.
D B O tabliczka
Moja ulubiona rzecz. Ma. Ma. Ulubiona rzecz każdego dziecka.
with the scratch one Z thirteen
Matma. O właśnie. A matmy nie można robić przy pomocy Minecraft. Minecraft uczy matematyki.
Pakani
Dla niektórych matma jest kompletnie niemożliwa.
Fiasco E
Mówię to tak serio. Z, przy...
D B O D R Z W N S K Z D B
Z pomocą przychodzi Minecraft. Świat, gdzie możesz dodawać i nie tylko. Świat pełen przygód i niespodzianek na twojej drodze. Nowe dodatki do Minecraft, co też uwielbiają dzieci dodatki. I nie tylko. Przekonajcie się sami. Ja pamiętam, jak nagrywaliśmy odcinki z Minecraft, ale to tylko kilka. I wszystkie były we wiosce, jak niszczyliśmy tą wioskę, a teraz robimy własne Maciejowice, tak. Dobra, pokażę wam, jak wyrobić salę.
Fiasco E D P R D B O E
Robimy najpierw takie krzesełka. Wiadomo, przy wejściu nie. Jakiś dyrektor się tu nie zdziwi. Ej, co to za bałagan? Okej, tyle ławek by wystarczyło. Teraz bierzemy dywan.
sixty two B R Z hash Z ninety-eight Z hash ninety-eight with the crash one Z thirteen B R Z E D one
Wiedziałam, że się ten dywan jeszcze kiedyś przyda. I tak, to są wszystkie materiały do robienia szkoły. Mówię to tak na poważnie. Trochę ich tu jest. Pytacie się, czemu nie ma krzeseł? Otóż e, nie wiem jeszcze dokładnie, jak zrobić te krzesła i jaki to jest mod, by można siedzieć na schodach. Więc może być trochę tam problem, no wiadomo. Musiałem w czymś popełnić błąd. No dobra. Błędy to też coś nowego. No i tutaj będzie miejsce nauczyciela.
Block P R D B O E
Tutaj.
M B R Z E D one
Hop, hop, hop. I tutaj będzie obraz.
block six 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 M two sixty ninety with the crash one Z thirteen Obraz
Nie musi być jakiś duży. Ja nawet nie wiem, jak się robi te duże obrazy. Może tak? Nie. Potrzebuję tak. To może tak. No i to dobra, zbyt duży. Też zbyt duży. To tu? Zbyt mały. Ale to nie. Dobra, to może być. Mm, wiem, przegięcie w tej sali, ale ładne.
O Pakania
Oj, jak oświetlona. Najbardziej to ja chyba lubię oświetlać. Nie dość, że przez pochodnie można przejść, a kiedyś się tego nie dało robić kompletnie. Właśnie, tutaj trzeba jeszcze oświetlić. No. Czyli tam jeszcze prawie jest miejsce, ale mało. Czyli przejdźmy do praktyczniejszych rzeczy. Klasa z geografii.
No, dobra, geografii nie będzie, ale przyroda to już. Przyroda mi się kojarzy z bardzo takim egzotycznym klimatem, więc po prostu zrobimy egzotyczne coś. Jeszcze co? Wiem, klasa w klasie i w klasie. Trochę głupie. To by takie coś wymyślił, ale... O, mam pomysł. W klasie geografii będą takie mechanizmy.
P Block Check Y.
I to wszystkie klasy na razie, które mi będą się kojarzyć. Historii raczej nie będziemy robić. Nie, przyrodę miałem zrobić. No właśnie, przyroda. Okej. Tu tak. Tu niszczymy to, tu niszczymy tu. I teraz...
P S P O E.
Dobra, to, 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 to.
Deski Z D B.
Okej, to też, to też, to też. E, dobra. Tyn, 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 tyn. Czas zmienić wszystko na deski. No tak. Tyn, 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 tyn. Szkoła przedziurawiona.
B R Z E. Block Check Y. Pakani.
We, we. I kolejny bieg. Nie wiem, czemu mi to bieganie się nie... I we, we, we. No, teraz mi się dopiero udało.
D B O K.
Kompletnie tutaj ciemno.
B O Deski Z D B.
Lecz będzie jaśniej. To wszystko się... Dobra. Musimy to jak najszybciej robić. Hop, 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 hop. No, no. Dobra, nic nie zniszczyłem na szczęście. I... O nie. Okej, tu zniszczyłem trochę. Okej. Okej. Zaraz będziemy kończyć pierwszy odcinek i widzimy się jeszcze w drugim, bo zrobiłem ten. To do zobaczenia, widzowie, i widzimy się w następnym odcinku.